Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, 23 kwietnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to kochankowie. Oczywiście jest to karta piękna, urody, powabu, miłości. Natomiast przede wszystkim jest to również karta przypominająca o dokonywaniu wyborów, o podejmowaniu decyzji, szczególnie tych, które były odkładane od jakiegoś czasu albo ignorowane od jakiegoś czasu. Ta karta również odnosi się do tak zwanych radykalnych decyzji, które mają na celu zmienić nasze życie albo odmienić nasze życie. Być może nie zrobimy tego wszystkiego w jeden dzień, ale warto dziś zainicjować takie działania, czy w końcu podjąć te decyzje, dlatego że to będzie ten początek ruchu w odpowiednim kierunku. Pamiętajmy o tym, żeby to wykorzystać, bo to jest naprawdę bardzo potrzebne. Zazwyczaj nie lubimy zmian, a podjęcie decyzji, a szczególnie takiej radykalnej, bardzo często wiąże się z takimi zmianami. Wykorzystajmy więc ten moment, żeby tą zmianę zainicjować. Niech to będzie taki kamień milowy czy ważny krok w naszym życiu. Natomiast w tej talii, a jesteśmy w talii Wildwood Tarot, tutaj ci leśni kochankowie, mam nadzieję, że to się wyostrzy. Ci leśni kochankowie są jakby idealnym połączeniem, reprezentują taką pozytywną, duchową twórczość energii emocjonalnej. Oni to wszystko potrafią świetnie połączyć. Ale tak, aby tak naprawdę kochać, no musimy być całością, musimy być całością sami ze sobą. Musimy zrozumieć swoje własne emocje w każdym kolorze, w każdej odmianie, w każdym sposobie działania. Jeżeli zrozumiemy swoje własne emocje, zrozumiemy je również w odbiciu, czy w naszej drugiej połowie, w drugim człowieku, o wiele łatwiej. Nie będziemy się z tym szarpać, z tymi emocjami, uczuciami. Właśnie zrozumienie swoich własnych uczuć jest tutaj kluczowe. Dzięki temu będzie nam o wiele łatwiej podzielić się z innymi. Być może również będzie nam o wiele łatwiej podjąć te decyzje, o których mówiłam wcześniej, nawet te radykalne decyzje. Tylko w taki sposób będzie można to zrobić, albo nawet nie tyle, że tylko w taki sposób, ale w taki sposób będzie można zadziałać, żeby to sobie ułatwić, tak? Ta para tutaj stoi nie bez przyczyny, tak? Zawsze zabieraj, gdziekolwiek idziemy, to jest też przesłanie z tej konkretnej karty, z tej talii, gdziekolwiek idziemy, zabierajmy ze sobą światło, tak to nazywa się. Więc i dzielmy się tym z innymi. W ten sposób rzeczywiście będzie o wiele łatwiej zarażać, w cudzysłowie oczywiście zarażać tym ludzi. Ale jeżeli my zrozumiemy swoje emocje i swoje uczucia, o wiele łatwiej będzie nam oświetlić te nasze takie najciemniejsze zakamarki, ale też zrozumieć emocje i uczucia innych. I mam nadzieję, że takie przesłanie na dzisiejszy dzień, dzień nowiu w byku, warte uwagi, szczególnie w odniesieniu do podjęcia decyzji, które tak czy inaczej muszą być podjęte. Pamiętajmy, że jeżeli nie weźmiemy sprawy w swoje ręce, wszechświat prędzej czy później się o to upomni i zdecyduje za nas. Więc tak naprawdę to od nas zależy, w jaki sposób będziemy działać. Mam nadzieję, że wykorzystamy tę energię i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.